dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu? Posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Hej, kochani! Wiecie, że Sebastian wczoraj wygrał konkurs taneczny i jedzie właśnie na nagrania do telewizji? A kto zapowiadał mu wielką karierę jako pierwszy? No oczywiście, że ja. Sebuś, zawalcz o swoje w tej Warszawie. Nie daj się! I wracaj do nas szybciutko.
Zuza ma nadzieję, że Ela wreszcie poczuje się lepiej. Nikt oprócz niej i Irka nie wie, że Ela usunęła ciążę.
Ela, jak ty wyglądasz?
Dziewczyna bała się, że Sebastian rzuci ją, jak się dowie, że spodziewała się dziecka Irka.
Gadasz głupoty. Ela, słuchaj, nie, dosyć tego, idziemy do lekarza.
Zuzia, ja nawet nie mam gorączki, sprawdzałam przed chwilą.
Ela, przecież masz całe, całe czoło masz rozpalone.
Bez przesady.
Ela, ja nie przesadzam. Gdzie masz termometr?
Nie będę teraz sprawdzać temperatury, bo Sebuś będzie po mnie zaraz.
Ela, jak to Seba? Ty chyba nie jedziesz z nim do Warszawy.
Naprawdę bardzo ci dziękuję za to, że mnie wspierałaś, ale błagam cię, Zuzia, nie matkuj mi.
Cześć. Wszystko w porządku?
Tak.
Pokłóciłyście się?
Nie, nie.
O co się pokłóciłyście?
O nic, Kacper, babskie sprawy. Telefon mi dzwoni, muszę odebrać. No cześć, Irek, co? Sumienie cię ruszyło, że nagle dzwonisz? Z Elą jest bardzo źle, ma gorączkę. Ale jak ja mam ją siłą zaciągnąć do tego lekarza? Zwariowałeś? Irek, nie osłabiaj mnie. Irek, muszę kończyć.
Rozmawiałeś z Irkiem? Dobrze słyszałem?
Yy, tak, a co?
Czemu pytał się o Elę?
A wczoraj przypadkiem spotkałam go i przy okazji mu powiedziałam, że Ela się źle czuje.
Co go to obchodzi?
Kacper, nie wiem, zresztą dzwonił w innej sprawie i przy okazji zapytał. Zresztą o czym my gadamy?
To ty mi powiedz. Wczoraj olałaś moją imprezę? Zniknęłaś na całą noc, tak samo Ela? Teraz dziwne rozmowy z Irkiem, o co chodzi?
Kacper, nie mogę ci powiedzieć. Obiecałam Eli, że, że nikomu nie powiem. Zresztą to jest jej sprawa. Kacper, idę na uczelnię na razie.
Czekaj, Ela ma jakieś sprawy z Irkiem, a Seba o tym nie wie?
Kacper, nie mogę ci powiedzieć, sorry. Na razie.
Iwona uprawiała wczoraj seks z pracownikiem Krzyśka Markowskiego.
Dzień dobry, kłamczucho.
Choć bardzo jej się podobało, specjalnie podała mu zły numer telefonu, bo nie miała zamiaru więcej się z nim spotykać.
Co, zdziwiona, że może wcześniej nie zaszkodzić?
Janek okazał się jednak sprytniejszy niż przypuszczała.
Na przykład.
Zobacz, niby jedna cyferka, a robi tak wielką różnicę. Nieładnie.
Jak znalazłeś mojego vloga?
Iwona, no nie było trudno. Wrzucasz wszystko do sieci, gdzie jesteś i co robisz. Co myślisz, że ja tego nie znajdę?
Jezu, Janek, przepraszam. No,
O co chodziło? O ten ser? Czy to, że się trochę z ciebie ponabijałem? No przecież nie powiesz mi, że ci się ze mną nie podobało, no.
no podobało.
No to co to za akcja?
Kurczę, no. Nie chodzę od tak od razu do łóżka. No i bałam się, że pomyślisz sobie o mnie same złe rzeczy.
I tylko dlatego mnie spławiłaś?
No.
Iwona, ja o tobie myślę same najlepsze rzeczy, no.
Naprawdę?
Tak. I dlatego mam dla ciebie propozycję. Słuchaj, u mnie prawdziwa randka. Co ty na to?
Ech, tylko wiesz co, nie mogę, wiesz?
Wiesz co, kłamczucho, i tak będę czekał.
Uciekam, pa!
Tymczasem Irek ma wyrzuty sumienia, że wczoraj nie zainteresował się zdrowiem Eli. Nie był w stanie pracować, zamknął pub i pobiegł sprawdzić, co się z nią dzieje.
Irek! Gdzie ty jesteś?
Hej, Oski zamknięte?
Hej, Melcia, słuchaj, no nie ogarniam, może sobie jakoś tam panienkę przygruchał, czy co?
Chwilowo nieczynne, hej.
Cześć w ogóle.
Ty f***, miałem wyciszony telefon, odzwonił do mnie. Czekaj, odzwonię.
Siema, to co, jednak będzie otwarte?
Ej, tak, tak, przepraszamy, no nie wiemy, co się stało. Kolega miał być, a go nie ma.
Kurde, no nie odbiera.
Zamknął wszystko, wywalił wszystkich i tam wleciał, aż się za nim kurzyło.
A kiedy mniej więcej to było? Dawno temu?
Z jakieś pięć minut?
Pięć minut.
No pozwolił nam nawet piwa zabrać, no.
No słuchaj, to ja muszę dzwonić do Sary w takim razie.
Nie, Oskar, nie dzwoń, ja dam radę sobie sama.
Mela, co ty gadasz? Potrzebujemy kogoś na zmianę do pomocy.
Ale poradzę sobie.
Trzymaj, otwieraj pub.
Irek, gdzie ty jesteś? Mam nadzieję, że miałeś ważny powód, żeby zamknąć pub, bo jak nie, to cię rozszarpię na kawałki. Przez ciebie będę musiała cały dzień pracować z Sarą.
Masz było w drzwiach.
Irek?
Jest Ela?
Jest u siebie.
Ela! Ela!
Irek, co ty tu robisz?
Zuza mi powiedziała, że się źle czujesz.
Dobrze się czuję.
Możecie mi powiedzieć, co tu się dzieje? Od kiedy wy ze sobą rozmawiacie?
Elka, ty się widziałaś w lustrze. Jedziesz do lekarza ze mną. Chodź.
Dlaczego z tobą?
Kacper, możesz nas samych zostawić na moment, chłopie.
Pierdzielę, dzwonię do Seby. Zostaw.
Co to ma być? Rozmowa kontrolowana. Na miłość boską. Idź stąd. Chodź. Chodzimy.
Irek, ja nigdzie z tobą nie idę. Kacper, błagam cię, nie dzwoń do niego.
Elka, albo teraz ze mną jedziesz do lekarza, albo ja sobie tutaj zaczekam z tobą na Sebastiana. Wybieraj.
Dobra, chodź, porozmawiamy na zewnątrz. Kacper, błagam cię, nie dzwoń.
Ale ja z tobą nie będę o niczym rozmawiał, Ela. Po prostu cię zabieram do lekarza i tyle.
Powiesz mi, co tu się dzieje?
Irek, chodź. Sorry, Kacper, ale to nie jest twoja sprawa.
Dokładnie, stary.
Nie no, zajebiście! Znowu jakieś tajemnice.
Iwona nie może się powstrzymać przed spotkaniem z Jankiem.
Że cię tutaj zostanę.
Nie zależy jej na randce, ale w łóżku chłopak bardzo jej zaimponował. Wystroiła się i zamierza znów do niego pójść.
Nie, Mela sobie nie radzi?
Potrzebuje jednak pomocy Sary.
No tak, przecież to jest taka duża sala.
Iwona, ja to słyszę, to co, od tych twoich złośliwości, tak ci się włosy kręcą.
Nie. Skręcają się na widok twoich porażających leginsów. Co za kolory, wow!
Ochronne.
Słuchaj, mam sprawę.
No.
Pamiętasz Jasia Budowniczego?
Mhm.
Wyobraź sobie, że wracam dzisiaj do domu, a on pod nim stoi.
Kurde, no i co?
No, opieprzył mnie za to, że dałam mu zmyślony numer telefonu.
Czekaj, jak on cię w ogóle znalazł?
Nie wiem, pewnie poszperał gdzieś na fejsie, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie, uwaga, zaprosił mnie na randkę.
To się postarał chłopak, tylko nie wyglądasz na zachwyconą.
Nie mam iść zamiaru na randkę z budowlańcem. Najchętniej to bym tam poszła na szybki numerek i uciekła od razu.
No nie licz na to, że tam wparujesz na szybki numerek i stamtąd wyjdziesz.
No ale dlaczego nie?
Bo się chłopak obrazi, a ty stracisz gościa od fajnego seksu. Musisz to jakoś zaaranżować.
Nagły telefon od przyjaciółki.
To by przeszło.
Dobra, to zadzwoń do mnie za godzinę.
Tak szybko?
Musisz mnie stamtąd wyciągnąć, zanim dojdziemy do kanapek z serem za złoty pięćdziesiąt. Dobra, uciekam, zadzwoń do mnie, pa. Jezu, to znowu ty?
No jak nie chcesz mnie oglądać, to tutaj nie przychodź. Wtedy obie będziemy szczęśliwe.
Hmm. W żadnym wypadku nie mam zamiaru cię uszczęśliwiać, wiesz? Dobra, Sara, dzwonimy się później, pa.
Pewnie, pa.
Pewnie. No cześć.
No hej, witam.
Co robimy?
Witam panią w skromnych progach. A to jest niespodzianka.
Yy, wiesz co, ja nie za bardzo lubię niespodzianki.
Tada! Wczoraj zjadłem sobie pizzę. Słuchaj, rewelacja naprawdę, więc poleciałem i wziąłem sobie drugą. Teraz zjemy ją razem.
Ach, mm, pizza ze sklepu. Nie no, super, świetnie. Tylko wiesz, ja nie jestem głodna i myślałam, że będziemy robić coś innego.
Aha, bo ty byś wolała pewnie jakieś owoce morza, białe winko, tirury.
Nie, wolałabym, żebyś mnie pocałował.
Ale poczekaj, bo jak pizza wystygnie, to będzie do wywalenia. Czy ty to czujesz, jaka, jaka ona jest pyszna? No musisz chociaż spróbować kawałka, no bo ty, dziewczyno, ty w ogóle nie znasz życia.
Mhm. Co, i pizza ma mnie nauczyć życia, tak?
Oczywiście.
Okej.
Sebastian przyjechał właśnie po Elę. Razem mają jechać do Warszawy, gdzie Seba wystąpi w programie telewizyjnym, po tym jak wygrał konkurs taneczny.
Ela u ciebie?
No nie ma jej. Irek tu przyszedł i zabrał ją do lekarza.
Irek? Jak to?
Dlaczego on do cholery?
Nie wiem, powiedzieli, że to nie moja sprawa. Ale ty, Zuza, nie udawaj, że nic nie wiesz. Rano na pewno jak do ciebie dzwonił, coś ci powiedział.
Ej, gadałaś z Irkiem o czym? Co tu jest grane do cholery?
Seba, nic, zapewniam cię.
Nie no. Widzisz? Nawet teraz do ciebie dzwoni. Czemu nie odbierzesz?
To nic ważnego.
Oddzwoń i skończmy z tymi tajemnicami.
Dzwoń i daj tego gnoja na głośnik. Chcę wszystko słyszeć. Jeśli znowu robicie mnie w wała.
Nie robimy, Seba. Gdzie jesteście? Irek, nie słyszę cię.
Co się stało Eli?
Gdzie? Irek, ale na jakiej ulicy? W którym szpitalu?
To jest Biskupińska. Na Biskupińskiej.
Na, Biskup... na Biskupińskiej? Irek, nie słyszę cię.
Ja p***le, Ela.
Jadę z tobą, Seba.
Zuza, czekaj. Dlaczego kłamiesz? Co się z tobą dzieje?
Kacper, nic. Powiem ci, ale nie teraz.
Jadę z wami.
Ach, a teraz kuchnia coś serwuje z twojej bajki.
Jezu, co to jest, parówki?
Yy, nie, madame, to są paróweczki, ale ośmiorniczki.
Czy ty sobie ze mnie żartujesz teraz?
Nie no, wiesz co, one smakują super, tylko trzeba do nich jeszcze jeden dodatek, którym jest ketchup. Proszę bardzo.
Czy ty wszystko musisz mieć z promocji? Przecież to jest jakieś przegięcie już.
A, ale zaraz, co ty robisz? Poczekaj chwilę.
Nie, nie mam zamiaru już.
Nie no, Iwona, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja myślałem, że my pogadamy chwilę, pojemy.
No ale ja miałam zamiar robić inne rzeczy, a nie siedzieć tutaj i jeść jakieś robale z parówek.
Inne rzeczy, tak? Czy teraz już lepiej?
Teraz to lepiej.
No. Znaczy, odbierz, bo...
Nie, nie, nie będzie nam przeszkadzać.
Może to coś ważnego?
Nie, na pewno nie. Widzisz? Wyłączyłam. Teraz już nie będzie nam przeszkadzać.
Dobra, to może zmienimy lokalizację na teraz, na naszą sypialnię, co?
Sara, nalej mi dwa małe piwa.
Zaraz jestem zajęta. Ale jak przyszłaś do pracy, to pracuj.
Cześć.
Cześć, dobrze, że jesteś. Pamiętasz tego robotnika, który nas wczoraj zaczepił na budowie?
Janek Król.
Masz do niego namiar?
A po co ci namiary na niego?
No bo moja koleżanka się z nim spotyka, nie mogę się do niej dodzwonić.
Czekaj, koleżanka? Małkowska?
Nie, inna koleżanka. Masz do niego ten numer czy nie?
No mam. Zadzwonić?
Tak.
Okej. I o kogo pytać?
O nikogo. Jak odbierze, to mi go daj.
Nie odbiera.
Kurczę, a masz do niego adres?
Nie, to znaczy mogę się szybko dowiedzieć, tylko po co?
No bo obiecałam tej koleżance, że ją stamtąd wyciągnę, zanim ją zanudzi, a ja dotrzymuję obietnicy, a on ma wyłączony telefon.
Może wyłączyła, bo zmieniła zdanie i chce tam zostać trochę dłużej.
Gdyby tak było, to bym mi napisała es em es a, a nie mam z nią kontaktu, to jak?
Dobra, możemy tam pojechać, zbieraj się. Ja zadzwonię do sekretarki, dowiem się, gdzie mieszka.
Super. Dzięki.
A ja, gdzie ty się wybierasz?
E, muszę coś załatwić.
Hmm? A Oskar o tym wie?
Nie, ale Krzysiek o tym wie i to wystarczy. Super.
Przepraszam. Przed chwilą przyjechała do was moja dziewczyna Ela Tkaczyk.
Tak.
Wie pani, co jej się stało?
No przykro mi, ale jesteś nieupoważniony. Ja nie mogę ci udzielać takich informacji.
Proszę pani, ale ja muszę wiedzieć, ja, ja muszę z nią porozmawiać.
Słuchaj, ale z nią się nie da porozmawiać, ona jest nieprzytomna.
Pani doktor!
Wiecie co? Sekundkę. Porozmawiajcie ze swoim kolegą, on wam wszystko powie. Przepraszam.
Mogę panią prosić na chwilkę?
Ja pierdzielę, nie wiesz, że to się dzieje. Mów, co się stało mojej dziewczynie!
Seba, Ela bardzo źle się poczuła i mi zemdlała w samochodzie.
Jak to? Co ona tam w ogóle robiła? Mów! Albo nie, nie będę z tobą gadał, idę do Eli.
Nie możesz, stary.
Bo co?
Ona ma sepsę.
O, sepsę? Jak to sepsę? Przecież tego się nie łapie na ulicy.
Spokojnie, ona to dla ciebie zrobiła.
Co zrobiła?
Kurde, Seba.
Co zrobiła?
No, aborcję. Tylko są jakieś powikłania, jest w stanie krytycznym.
Aborcję? Ela była w ciąży?
No. Zaszła tamtej nocy ze mną wtedy, co?
A co pijecie?
Seba! Zostaw go!
Seba, zostaw go, bo zatłuczę.
Mów, gdzie ona jest!
W izolatce na Ojomie na końcu korytarza po prawej.
Co się dzieje? Wszystko w porządku? Tak, w porządku.
Należało mi się, panie doktorze. Należało mi się. Wszystko w porządku.
Przepraszam. Tak? Gdzie jest Ojom?
Tym korytarzem prosto i w prawo. Ale proszę pana, tam nie wolno wchodzić, halo!
Słyszysz? Tam nie wolno wchodzić. Odejdź od tych drzwi. Odejdź od tych drzwi, bardzo cię proszę.
Przepraszam, czy, czy ja mogę tutaj chwilę postać?
Dobrze, ale obiecaj mi, że tam nie wejdziesz.
O, obiecuję.
Tak? To zostań na chwilę.
Seba... Słuchaj, Irek zachował się naprawdę w porządku, przywożąc ją tutaj.
Kto jeszcze o tym wiedział? O ciąży i o aborcji.
No ja i Irek. Ja byłam z nią na zabiegu. Poczuła się źle, ale nie chciała jechać do lekarza.
Dlaczego nikt mi nie powiedział?
To była jej decyzja.
Jej decyzja miała gorączkę.
No, Seba prosiła mnie o dochowanie tajemnicy, no.
Zuzka! Przecież gdybym o tym wcześniej wiedział, to nie ciągnąłbym jej wczoraj na żaden zasrany konkurs.
No ale jak, jak ona by ci powiedziała, to, to znowu byś ją zostawił.
Zuzka, ona może umrzeć.
Seba, wiem, ale dzięki Irkowi tak się nie stało. Zachował się w porządku, a ty dałeś mu w mordę.
To jest mój nosek. Dawaj no. <laughs> Ale ty jesteś, Boże, nie mogę z tobą.
Spodziewasz się kogoś?
No co ty, jestem cały dla ciebie tutaj. Nie, no idę tam.
Ale, ale zostaw to pewnie jacyś domokrążcy.
Nie, no szlag mnie zaraz sprawdzę.
Jak będziemy cicho, to pewnie sobie pójdą.
Chyba raczej to jest coś innego. Zaraz! Już! Co za jakieś chamy. To do ciebie. Twoja koleżanka.
Po, podasz mi moją koszulkę? Co ty tu robisz?
Jak to, co miałam cię stąd wyciągnąć, a ty ode mnie nie odbierasz telefonu?
A więc to jednak Małkowska. Ja nie mogę, Iwona, ty sypiasz z moim robotnikiem?
Powiedziałaś mu? Boże, jaki wstyd, jak mu wszystkim wygada.
Teraz twojego Jasia budowniczego.
No ale nie musiałaś tutaj przyjeżdżać.
Oczywiście, że musiałam, bo dotrzymuję obietnic. A po drugie miałam do wyboru to, albo zostać na zmianie z Melą Srelą. Wybrałam ciebie.
Super, właśnie wjechałaś mi w sam środek akcji. Dziękuję.
No, sorry, nie widzę przez ściany. Zostajesz tutaj, czy idziesz z nami?
Zostaję.
Okej, rób jak chcesz, ale ja cię więcej nie ratuję z twoich nudnych randek. Chodź, Krzysiek.
A ty co tutaj tak stoisz?
A ty co, wstydzisz się tego, że się ze mną spotykasz?
Nie rozumiem.
Dobra, weź, nie ściemniaj, wszystko słyszałem.
Usłyszałeś jedno zdanie i dorabiasz sobie właśnie całą resztę.
Iwona, ja znam takie dziewczyny jak ty, śliczne, ale fałszywe. Powiedz mi tak naprawdę, po co się ze mną spotykasz?
Dobra. Na seks. I co, to takie straszne?
Ojej, dziękuję bardzo za szczerość, ale ja liczyłem na coś więcej, wiesz? Proszę cię bardzo, to są twoje rzeczy.
Ty mnie właśnie wyrzucasz?
Było miło mi poznać, tam są drzwi. Dzięki.
Świetnie. Jeszcze pożałujesz tego, rozumiesz? Zatęsknisz. Chciałam się tylko zabawić, ale koleś, z którym się spotkałam, okazał się totalnym idiotą. Najpierw prawie zanudził mnie na śmierć, a potem... A potem całe szczęście stamtąd wyszłam i chcę, żebyście wiedzieli, że nie mam z tym kolesiem nic wspólnego, nic. To była pomyłka.
Oskar, sorry, no musiałem wyjść. Dodałem dupy, rozumiesz? O, olałem sprawę totalnie. Dobra, kończę, nara.
Seba.
Wszystko okej. Co ty tu jeszcze robisz?
Chciałem cię przeprosić i powiedzieć, że to ja dałem Eli kasę na aborcję i, i namówiłem ją, żeby zrobiła zabieg.
Irek, ale to była jej decyzja.
Ja się czuję współodpowiedzialny.
W dupie mam to, jak się czujesz.
Seba, ona mnie... Ja wiedziałem, że ona gorączkuje wczoraj po zabiegu i ona mnie namówiła, żebym... Powiedziała mi, żebym zniknął z jej życia i posłuchałem, a nie powinienem.
Dobra, zamknij się, bo już nie mogę słuchać twojego pieprzenia, ale... Dzięki, że ją tutaj przywiozłeś.
Seba, ty mi nie dziękuj, tylko mi przywal jeszcze, przecież ja na to zasługuję. Jak totalny dupek się zachowałem.
Bo jesteś dupkiem, Irek. Ale prawda jest taka, że tylko dzięki tobie Ela teraz żyje.
Czyli między nami zgoda?
Zapomnij, powiedzmy, że nie mam ochoty cię zabić.
Dobra, to mi starczy na razie.
Na więcej nie licz.
Dobra, ludzie, no nic tu po mnie najwyraźniej. Nara. Siema, ludzie. Wy myślicie, że jestem taki hop, hop do przodu, że mnie nic nie rusza? Taki gość, po którym wszystko spływa? Chciałbym. Prawda jest taka, że Ela jest w szpitalu i to jest całkowicie moja wina. Nie powiem wam o szczegółach, bo to jest mega osobista sprawa, ale gadałem z Sebą po raz pierwszy od kilku miesięcy. Nie była to łatwa rozmowa, ale była jakaś. No i sobie wyjaśniliśmy, że on jest fajny gość, a ja jestem dupek. No i właśnie taka jest prawda o Irku Sobczaku.
Ty też uważasz, że Ela dobrze zrobiła, usuwając ciążę? I że Zuza pomogła jej utrzymać tajemnicę?
Kacper, ja nie wiem, jak bym się zachowała na miejscu Zuzy, a tym bardziej Eli, ale wiem, że dobrze oceni sytuację dopiero po fakcie.
Uspokójcie się, dobra? Teraz jest najważniejsze, żeby Ela z tego wyszła. Wszystko inne jest nieważne.
Zatrzymanie akcji serca nastąpiło kilka minut temu.
Seba, czekaj!
Chodzi o Elę?
Seba!
Ela Tkaczyk. Czy chodzi o Elę?
Co pan tu robi? Proszę stąd wyjść.
Ela Tkaczyk to osoba, która zmarła.
Ej, uważaj na te tłumy ludzi. Trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel. A to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.